Cześć, witam Was w kolejnym filmie. Dzisiaj opowiem Wam o kosmetykach, które zużyłam i czy je polecam, a może nie polecam. Zaczniemy od kremu, o którym nie mówiłam na kanale zbyt często. Gdzieś tam w okresie letnim faktycznie się przewinął, natomiast nie wydałam chyba na jego temat jakiejś takiej obszerniejszej opinii, więc zrobię to dzisiaj. Opakowanie po tym kremie już dosyć długo stoi puste, ale sobie o tym zapomniałam w poprzednich filmach z serii polecam czy nie polecam. To jest krem, który ma eliminować szorstkość, przyspieszać regenerację skóry i intensywnie nawilżać. Tutaj w składzie tego kremu mamy dwadzieścia procent mocznika, więc dosyć sporo, i dwa procent kwasu salicylowego. No i właśnie, żebym Wam nie zapomniała później powiedzieć. Przez to, że mamy tutaj ten kwas salicylowy, no trzeba pilnować, żeby te ręce umyć zaraz po nałożeniu mm, tego kremu na stopy. Przynajmniej u mnie tak dłonie faktycznie zareagowały, że zaczęły się łuszczyć, jak sobie zapomniałam o zmyciu tego z rąk. Wiadomo, że to też jest trochę takie ciężkie w momencie, kiedy chcemy sobie na noc nałożyć jakąś grubszą warstwę i już nie wstawać z tego łóżka, żeby te ręce umyć, więc może by się tutaj sprawdziły jakieś wilgotne chusteczki. Nie wiem, czy u każdego tak działa. U mnie faktycznie tak zadziałało, że w momencie, kiedy zapominałam go zmyć z dłoni, to zaczynało mi się tutaj wszędzie łuszczyć między palcami, ogólnie dłoń. Co tutaj pisze producent? To głęboko nawilżający krem mocznikowy w wyjątkowej formule dzięki zastosowaniu pantenolu, alantoiny, masła shea, dwuprocentowego kwasu salicylowego i dwudziestu procent mocznika. Redukuje objawy nadmiernego rogowacenia i wysuszenia skóry. Przyspiesza jej regenerację, działa na nią tonizująco. Zastosowanie: pielęgnacja nadmiernie suchej skóry łokci, idealny środek tonizująco-kojący po depilacji, rogowacenie okołomieszkowe, wyprysk w fazie nadmiernego łuszczenia, przewlekła suchość skóry jako środek przyspieszający regenerację skóry pomiędzy okresami sterydoterapii zewnętrznej. I niby nie piszę tutaj typowo o stopach, natomiast no wiadomo, one są najbardziej obciążone, dźwigają nasz cały ciężar ciała i tam musimy szczególnie zadbać właśnie o nawilżenie, natłuszczenie tej okolicy. Ale jeżeli mamy już takie zgrubienia typu modzele, no to one bez ścięcia tak naprawdę no nie znikną. I wiadomo, że nawet jak je zetniemy, to one na nowo będą odrastać i tak dalej, i tak dalej, ale to już jest temat taki bardziej głębszy, jeżeli wchodzimy tutaj w jakąś tam podologię. Natomiast yy, chodzi mi tutaj o sam fakt, że najpierw skóra musi być oczyszczona, bo jeżeli mamy nawet problem z nadmiernym rogowaceniem się i po pedikirze zazwyczaj jest tak, że parę dni i już zaczynają być suche te stopy, to ten krem spowoduje, że efekt pedikiru będzie utrzymywał się dłuższy czas, zdecydowanie dłuższy czas. Także polecam Wam go serdecznie, go możecie kupić w aptece. I teraz produkt do brwi, który tak naprawdę mam już bardzo długi czas, ale ja sobie zmieniam. Raz używam cień, raz używam pomadę, raz maskarę. Ostatnio zresztą już długi czas używam maskary od Eveline, mówiłam Wam o tym.
Tą resztkę ze szczoteczki ściągam sobie tutaj na rękę, maluję te brwi, a później przeczesuję jeszcze tą szczoteczką. Natomiast też bardzo lubię cień i ten konkretny od Golden Rose i to jest numerek sto dwa. I tutaj, jak możecie zobaczyć, jest już denko. Jeszcze na bokach coś tam jest. O, tu możecie zauważyć z bliska. Natomiast pokazuję Wam go już, ponieważ mam też zastępcę i żebyście mi uwierzyli, że faktycznie lubię ten cień. I ostatnio w ogóle ja go już nie używam do brwi, tylko do powiek. Bardzo podoba mi się ten kolor, ponieważ on jest taki... Um, taka kawa z mlekiem, nie jest ani za mocny, ani za delikatny. Mogę sobie nim podkreślić powiekę i nie będzie to właśnie jakiś efekt bardzo widoczny, ale jednocześnie coś tam się zadzieje. Więc ostatnio właśnie używam go non-stop, ale do powiek niż do właśnie brwi. Ten jeszcze kończę tutaj z tych boczków, będę wyciągać, bo teraz jak używam go do powiek, no to takim puszkiem lepiej mi się tutaj operuje. Ale już drugie opakowanie o tym samym numerku sto dwa czeka na swoje użycie. Mam tutaj też produkt, na który dosyć mocno swego czasu narzekałam, na samym początku chyba nawet, że nie będzie on wydajny, że to się nie opłaca, że coś tam. Miał dużo plusów, ale niestety te minusy dosyć mocno przeważały, no bo trzeba go zamówić przez internet, czyli jeszcze dochodzi koszt przesyłki i tak dalej, i tak dalej, więc ym, no jakby taniej nam wychodzi pójście do drogerii, kupienie tego samego produktu, tylko innej firmy yy, i używanie. No, taki wstęp. Chodzi tutaj o mandarynkowe oczyszczenie firmy Natu Handmade. Ale od mojego narzekania już trochę minęło. Ja Wam chyba mówiłam też w ulubieńcach ym, w grudniu o nim. Wtedy też mówiłam chyba o tej wydajności, natomiast mówiłam, że to jest tam miłość, że kocham, że piękny zapach i tak dalej. No ja Wam teraz przedstawię moją opinię po pół roku jego używania. Rozumiecie to? Ja byłam w szoku, jak sobie sprawdziłam, od kiedy go mam. Dodałam Wam vloga mm, gdzieś końcem września, że właśnie zaczynam go używać, czyli powiedzmy, że używam go od października, a tak naprawdę mamy już prawie kwiecień, no bo zostały dwa dni. Więc yy, październik, listopad, grudzień, styczeń, luty, marzec, kwiecień, to już kwiecień byłby siódmy, no marzec cały, dobra, sześć miesięcy. Ym, I ja tutaj jeszcze mam go tak na tydzień, myślę. Więc na pół roku starczy nam takie opakowanie, ile tutaj mamy mililitrów? sto. I na początku wydaje mi się, że ja po prostu źle go stosowałam. Byłam przyzwyczajona albo do Resibo, albo do Nacomi, bo tamte olejki do demakijażu właśnie używałam. Bo ja w ogóle nie wiem, czy powiedziałam, że to jest olejek do demakijażu, no więc mówię.
E, więc tamte olejki były trochę innej konsystencji i nie musiałam jakby dokładać do nich wody, bo tutaj na początku e, musiałam stosować dwie pompki, żeby ten makijaż rozpuścić. Natomiast wystarczy nałożyć na dłoń jedną pompkę, a drugą dłoń zwilżyć. I wtedy tak rozmasować i na twarz również rozmasować i wszystko super puszcza. Więc no jest to mega. W tym momencie nie widzę żadnych jego minusów. Wtedy jedynym właśnie była ta wydajność, natomiast się pomyliłam i zwracam honor temu produktowi, bo jest super. Mm, zapach, no już Wam chyba mówiłam też, że bardzo podobny, w sumie prawie identyczny jak peeling do ciała od Nacomi, taki pomarańczowy. Rewelacja, naprawdę, jeżeli lubicie takie zapachy, to będziecie zadowolone. Kolejne produkty firmy The Body Shop. Znów tutaj mam dwa kosmetyki właśnie z kalendarza i pierwszy z nich to masełko do ciała Shea, takie zgrabniutkie, malutkie i tutaj mamy ile pojemności? pięćdziesiąt mililitrów, więc w sumie nie takie małe. W zasadzie jeżeli używałabym go do ciała, to pewnie z dwa trzy użycia i nie byłoby produktu. Tutaj no jak zobaczycie jest praktycznie puściutkie, jeszcze coś wygrzebie tutaj po bokach dzisiaj wieczorem. Ja zaczęłam stosować to masełko teraz w momencie, kiedy moje dłonie są bardzo mocno przesuszone i tak już doprowadzam je do normalności, bo wcześniej były po prostu jak papier ścierny. Mam dosyć mocne podrażnienia, zaniedbałam te dłonie na samym początku, zbyt często myłam, zapominałam o nawilżeniu, no i stało się co się stało, trudno. Taki mądry Polak po szkodzie właśnie. Ale teraz działam i nawilżam, natłuszczam ile się tylko da. W zasadzie no w ciągu dnia no to gdzieś tam nałożę krem do rąk, który zaraz Wam również pokażę. Ale no wiadomo, że takie natłuszczenie to jedynie pozostaje na wieczór, kiedy już nie dotykam nic tymi dłońmi. Ja tak jak Wam mówiłam, miałam to masełko w kalendarzu. Mam jeszcze jedno do użycia, nie pamiętam, chyba jakieś mango czy coś, albo nie, albo gruszkowe. No może gruszkowe. No to super w sumie, bo teraz jak skończę to jeszcze dzisiaj, to wyciągnę sobie kolejne, żeby właśnie mieć tutaj na stoliczku koło łóżka i ja na noc sobie po prostu robię taką grubą warstwę. I to masełko faktycznie spowodowało, że gdzieś tam ta sucha skóra się zdecydowanie mm, no, zmniejszyła, w sensie no, zniwelowała się ta suchość. Chociaż mam jeszcze jeden produkt, który odkryłam w swoich zapasach, nawet nie wiedziałam, że to mam i to jest właśnie takie nieumyślne kupowanie, więc teraz jest czas na zużywanie naprawdę tych wszystkich zapasów, które gdzieś tam chomikujemy w szufladach. Także tamten produkt, który aktualnie używam, Powiem Wam, że jestem w szoku, jak super działa i też mogę zdradzić, że jest to produkt do ciała, a ja go używam do dłoni, więc no, też jest ekstra, więc na pewno za jakiś czas Wam o nim opowiem. No i tutaj mamy jeszcze ostatni produkt, czyli krem do rąk z firmy The Body Shop. Ja Wam ostatnio o nim mówiłam w ulubieńcach, więc też nie chcę Wam za bardzo powielać informacji. Natomiast mogę Wam powiedzieć tyle, że jest rewelacyjny, bo szybko się wchłania, więc taki mm, w ciągu dnia, żeby właśnie nałożyć na tą suchość, to jest rewelacja. Ja tutaj jeszcze troszkę mam, no już tak troszkę, że ledwo się wyciska, więc w zasadzie prawie koniec, ale również mam jeszcze w swoich zapasach jeden z The Body Shopu Mango. One są fajne, bo tak jak mówię, szybko się wchłaniają i w ciągu dnia mogę sobie nałożyć i dosłownie, nie wiem, z minutę, dwie odczekać, żeby tak już tutaj się wszystko, wiecie, ładnie wchłonęło i nie ma tego problemu, mogę robić nadal wszystkie rzeczy, które gdzieś tam chcę sobie robić. Także no mega. Dodatkowo zapach, to jest gruszka, ale to jest gruszka tak perfumowana, że mogłabym mieć takie perfumy i aż muszę zobaczyć, czy The Body Shop nie ma nawet takiej mgiełki gruszkowej. To mogłoby być ekstra. Nigdy bym nie pomyślała, że gruszka może być taka piękna. <laughs> W sensie właśnie, jeżeli chodzi tutaj o zapach, wiadomo, że to jest gdzieś tam troszkę podkręcone, nie jest to taka typowa gruszka, ale no mega. Mmm, taka dojrzała, słodziutka. Pychota. Pychota po prostu. Uwielbiam kosmetyki, które e, pachną jak jedzenie. W sensie, że mamy ochotę je zjeść, wiecie, a już Wam chyba kiedyś to mówiłam. To jest taka mega przyjemność, kiedy stosujemy te produkty, chociaż no często można by było zgłodnieć w trakcie ich nakładania, także no nie wiem, czy to takie do końca dobre, ale przyjemne na pewno. I to wszystkie produkty, jakie ostatnio udało mi się zużyć. W zasadzie ja Wam powiem, że jakoś ja tak trafiam na spoko kosmetyki. W sensie większość z nich mam ochotę kupić ponownie i wszystkie te, które dzisiaj Wam pokazałam, Wam serdecznie polecam. Rzadko trafiam na jakieś buble albo po prostu szukam w nich jak najlepszych stron. Ewentualnie jak nie sprawdza mi się w tym celu, to szukam w innym. Tak miałam z jednym produktem. Aha, kupiłam sobie nabłyszczacz do włosów, o którym Wam też mówiłam. Okazało się, że nie nabłyszcza, ale świetnie je prostuje, bez użycia prostownicy. Także znalazłam jakby jego drugie zastosowanie, które mnie satysfakcjonuje bardziej niż nawet to nabłyszczanie, mimo że kupiłam go stricte w celu nabłyszczania. Wiecie, o co chodzi. Ale naprawdę udaje mi się na razie trafiać na super kosmetyki, więc miejmy nadzieję, że tak pozostanie i będę mogła Wam jeszcze więcej ich polecać. Także dziękuję Wam bardzo za oglądanie. Dajcie koniecznie znać, co byście chciały oglądać jeszcze, jakie filmy nagrywać. Może macie do mnie jakieś pytania, to również możecie zostawić w komentarzach, wtedy nagram Q and A. No, czekam na Wasze propozycje i widzimy się w kolejnych filmach. Cześć!